Jak założyć darmowe konto Revolut? Wejdź w link podany w opisie, a następnie podaj swój numer telefonu. Pobierz aplikację Revolut, a następnie ją otwórz. Kliknij Zarejestruj się i podaj ten sam numer telefonu, który podałeś wcześniej. Podaj swój kraj zamieszkania. Następnie podaj swoje dane osobowe i adres. Zaakceptuj warunki prowadzenia konta i zrób sobie selfie. Następnie utwórz swój kod dostępu. Będzie on każdorazowo używany do tego, żeby zalogować się lub na przykład zrobić transakcję. Jeśli posiadasz obywatelstwo polskie, kliknij tak, a następnie wybierz dokument, którym chcesz się zweryfikować. Jest to taka sama zasada, tak jakbyś szedł do banku i musiał podać swój dowód osobisty, żeby móc otworzyć swoje konto. Jeśli Polska to Twoja jedyna rezydencja podatkowa, kliknij tak. Wybierz, do czego chcesz używać Revoluta. Nie ma znaczenia większego, co klikniesz. Wybierz swój plan. Jeśli nie chcesz płacić za podstawowe usługi takie jak wymiana walut lub wypłata z bankomatów do ośmiuset złotych, to wybierz darmowy plan standard. Wybierz, czy wystarczy Ci wirtualna karta debetowa, czy fizyczna. Ja polecam fizyczną. Przy darmowym planie opłata za dostarczenie karty będzie to dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast jeśli podwyższysz swój plan, to ta dostawa będzie za darmo. Następnie nadaj PIN swojej karcie. Po potwierdzeniu dostawy oraz akceptacji warunków założenia konta znajdujesz się właśnie w głównym menu i żeby wpłacić pierwsze pieniądze, musisz poczekać, aż Twoja tożsamość zostanie zweryfikowana. To by było na tyle. Przypominam, że link polecający znajduje się w opisie tego filmu, a reszta filmów związanych z Revolutem znajduje się na moim kanale.